Co chcesz? Wynoś się stąd.
Cześć, Czesiek!
Cześć dziewczyny. Miłej imprezy.
Dziękujemy! Hehehehe, frajerzy!
Nie wejdziecie. Dlaczego?
Dlaczego?
Bo nie macie zaproszeń.
Jakie zaproszenia? Amina zaprosiła nas osobiście!
Tak, wejście na przyjęcie urodzinowe Aminy jest bez zaproszeń. Bez sensu dmuchaliśmy tonę balonów? Poddajcie się, nie wpuszczę was.
Ej, Czesiek, to tu jest impreza hawajska?
Nie, tu są urodziny Aminy.
Dobra, żartuję. <laughs> Czesiek, co robisz? Pilnujesz?
Tak, odpowiadam dziś za wasze bezpieczeństwo.
O, czuję się teraz całkowicie bezpiecznie. Zgadza się. Czesiek, nie wpuszczaj frajerów. Zrujnują całą imprezę. Nie wpuszczaj tego tłuścioka! Ostatnio nam zanieczyścił powietrze.
Nic nie zanieczyściłem.
Aha, myślisz, że nie pamiętamy, jak ostatnio opiłeś się kolą i pierdziałeś przez cały wieczór?
To nie było od coli, tylko od zepsutego burgera. Nie martwcie się, nie wpuszczę go.
Co za różnica, kola czy burger? Wciąż psujesz atmosferę, chłopaku.
Dobra, chłopaki, nie tłumaczcie się, idźcie się bawić.
Dzięki, Czesiek! Frajerzy, nie smućcie się, wyślę wam link na YouTube. Zobaczycie, jak się bawiliśmy. Ha, a przy okazji dajcie lajka.